Cześć, witajcie, z tej strony Gaździk, witajcie w kolejnym odcinku z na facebookowanej serii o dwóch takich, co przejęli gospodarkę. I dzisiaj w ładowarce z parującym gównem jest <laughs> ze mną Piotrek!
No.
Piotrek, byś się przywitał, a nie tak latasz od rana.
Ja, dzień dobry, dzień dobry, ale co jest gra? Mam mały problem techniczny. Yy...
O bo...
Techniku wymontowałem.
O Boże.
Ale spokojnie, załatujemy dzisiaj ten obornik.
Bo...
Dobra.
Już mam tytuł odcink. Ty kurde, wszędzie mi gówno porozsypywa. O Boże.
Dobra, lecimy.
Coś ty zrobił?
Nie wiem.
O, pomału, pomału, Marian.
No.
I dzisiaj robimy akcję kupę ogólnie. Telefon cicho siedź. O cicho, na razie normalnie ładuję. Dopiero mam dwadzieścia procent mam.
Ale, ale gówno masz tutaj rozsypane trochę.
<laughs> Trochę... O, co tu się dzieje? Ty zamknąć mordę!
Czekaj, może...
Wiesz, jak tu knury nawalają?
Tak?
Nie słyszysz? Chodź posłuchaj.
Czekaj, zajęty jestem.
Kurde, otworzy, kurwa, bo tu śmierdzi, jak nie powiem co.
Ej, możesz dać na wstęp ten moment.
Boże. No właśnie chyba tak zrobię. Utę to wygasię i tego. <laughs> Kurde.
Dobra.
Ten co zrobił. W ogóle, kurde.
Można latać ładowarką? Można.
O Boże, ja nie, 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 nie rozumiem. Jak to się kurde stało?
No ja chciałem ten podjechać, podniosłem, podnieść łódźkę trochę i to zaczęło.
Mhm. O, o bo. Ja chyba tam po wypaku pojadę najpierw wywieźć na tamto pole.
Ja też mogę się automatycznie ro ruszyć.
Tak. Ale kurde, posprzątam to jak pojadę.
Zastanowię się.
Dobra, jeszcze chyba z łyska wejdzie, tak myślę. Mam dopiero sześćdziesiąt trzy procent. No i ogólnie dzisiaj wozimy obornik, u Piotrka już jutro będzie gnojowica.
Widać, że to jest pokoła syrka.
No właśnie, <laughs> widać właśnie, bo dobrze Piotrek mówi, widać, że to jest zbugowana seria. Uważaj panie, bo tam kurde mi w oborę wiedziesz.
O, poczekaj, bo na siebie rzuciłem.
Boże, jak to gówno paruje.
<laughs> Pali się.
Ty, jeszcze siedemdziesiąt procent, osiem, jeszcze łyżka. A już palę tutaj manianę. Ten kurde widły urwał, nową ładowarkę wprowadził i już zepsuł. Dobrze, dobrze, że to nie NASA, bo jeszcze mnie by kurde w P G R posądzili, że ładowarkę rozwaliłem.
Ale panie na wstęp.
Przywitałem się i
Tej, a dlaczego u mnie nie ma zderzaka z przodu w sześćdziesiątce i tylko bolec wisi?
Nie wiem.
Chodź to za... O, zobacz to, Piotrek. <laughs>
No i tak.
Dobra, dziewięćdziesiąt siedem procent.
Dobra.
Jedź tu posprzątaj.
Jedź pan.
Jedziemy. Kurde, jak tu pójdzie takim gównem soczystym. No.
Kasiu tyle narobił, że...
Ty nawet coś ten obornik chyba daje. Weź no przyjść tu zobacz.
Więc tak, mówię, jak ktoś by się pytał, to mówię, ładowarką można latać, jak ktoś by chciał kurs, to
Boże. Kurs latania?
na latanie. Nie, pomaganie mi wypadło.
Wspomaganie. Od kiedy ładowarka...
Aha.
Od kiedy ładowarka ma wspomaganie? Co jest zrobił?
Nie, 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 nie interesuj się.
Bo coś mam jakieś lagi dziwne.
Też mam właśnie.
Dlatego... Jakieś takie... Bardziej zbu- zbugowanej serii nie było, nie sądzisz, Piotrek?
Nie, Kasiu, przyjeżdżaj szybciej po do tego.
Dopiero mam osiemdziesiąt procent. Na to pole mi spokojnie starczy. Kurde, przyszedł na pole i już obornikiem dostał po łbie.
Jakie ma pan mod pasażera, czy nie?
Chyba mam. Możesz to rozrzutniku pojeździć.
Ile to pod ładowarki?
O idź tam, czekaj, ja tu rozwiozę. Trochę mam tych pól jednak.
O, jejka. Ale wstęp mi się udał.
Zarąbiście ci się udał X D. Ja mam tylko trzy pola do rozwiezienia, więc... Tak dużo to nie mam już. Przynajmniej ten rozrzutnik ma jakieś animacje. sześćdziesiąt procent mam dopiero, to jeszcze koło domu starszy na rozwalenie. Człowieku. Tego rozrzutnika tak schodzi, że...
A żebyś uspokoił te knury.
<laughs> Wiem, ale tak nawalają, że kurde uszy. <laughs> Niech się bawią chłopaki, no co?
Tylko właśnie jedno pole skończyłem rozwozić pomału. Jeszcze zaraz sypnę tutaj na drugie. Knury moje to są piękne, nie? Co chcesz od moich knurów, zboczeńcu?
Nie, chciałem, żebyś tylko uspokoił.
O, tak, jeszcze by się zgwałcił. Czekaj, sypiemy od razu na drugie pole. Tutaj o właśnie jest drugie pole.
Teoretycznie w realu też paruje opornik, czyli realistycznie.
Hmm. Ja już tutaj robię koło ciebie. Więc teraz cię kontroluję, co robisz, X D. Nie patrz lepiej na konsolę, co tam jest.
Ojej.
Na jakieś daty, skrypty.
Dobrze, że nie mam. Znaczy, że nie mam odpalonej.
Moje beleczki w drzewie. Moje belki. Dlaczego moje belki stoją w drzewie? Piotrek.
Nie wiem.
No, one w drzewku stoją. Mhm.
Piękny ten fajtemat.
Wajdeman. Wajdeman, kurwa. Może Waldemar, a nie Wajdeman.
O. Paltek. Piękny ten paltek.
Kur... Nie, a dzisiaj tu początek odcinka jest do fany moment. To normalnie. A osiołowi, kurde, powiedzieć, żeby to wyciął. Bo on mi robi fany moment już od pół roku i nie może zrobić chłopak, ale no to wie. A ten obornik przynajmniej widać teraz w tym w siedemnastym, a nie jak było w piętnastym. Woziłeś obornik i nic nie było widać, no nie, na, na glebie.
No.
Czarno było, a tu teraz masz takie żółte, ładne główienka porozrzucane. Ty powiem ci, że jak na dwa pola mi starczy, to jest to, to wydajny ten rozrzutnik.
Nie, ale proszę śmieszny pan podczył. Czytam kasetę i niestety nie ma ciekawego.
Co? Ten maszyn mi bufuje.
Ups.
Co już zrobił?
Coś mi tak podskoczył.
Ja mam, zaraz będę podjeżdżał, bo mam piętnaście procent.
Ale tak coś mi tak podskoczył.
Ja zaraz podjeżdżam, nie starczy chyba na to pole, no nie? Mam trzynaście procent. Akurat na dwa przejazdy już mogło starczyć, ale na grubo tego obornika. Zobaczymy, jak Z T S będzie się z orko sprawował.
To ile nam tak sześć odcinków zostało jeszcze?
Gnojowica, y, orka, y, talerzowanie, jakieś uprawa podsiew, siewy, sadzenie ziemniaków, y, kukurydza na sieczkę, kukurydza na ziarko, buraki, ziemniaki. I sianokosy. I sia, jakaś sianokiszonka jest.
Jeszcze około dziesięć odcinków, tak?
No mniej może. O, akurat na przejazd mi zabrakło, syp pan tutaj. Ale ta seria, ta mapa jest naprawdę jakaś zlagowana, nie sądzisz? Patrz, jest tu sześćdziesiątką.
Trochę. Panie, mógłby pan się nie ruszać? Dziękuję.
Masz pan ma pasażera?
Nie, nie mam.
Czego piszę, żeby wejść?
Nie wiem, ale tak piszę właśnie.
Na multi?
No.
A to jest coś zbugowane na multi, tak? To jeszcze rozwieziemy sobie tutaj, skończymy na tym polu, kupę wozić. I pojedziemy na to duże tutaj, myślę. Na to duże, albo jeszcze na to pojedziemy. Ale to może poza odcinkiem sobie zrobię, ale na tym mi Piotrek gnojowice wali. To możemy tak zrobić, że Piotrek mi na tym... No, nie, Piotrek mi wali na tym dużym gnojowicy. Więc... Piotrek waliliśmy na jednym polu gnojówkę, no nie? Na tym dużym tamtym.
Zastanowię się.
Zobaczymy, ile mamy minut odcinka. Mamy jedenaście minut. E, to. Ja będę sobie orał w następnym odcinku tym pięknym pługiem Aquila. Czy to jest Unia Aquil? Chyba. Unia, nie, to jest Unia Atlas. Dlaczego mam pięć F P S miałem?
Nie wiem, ale też się nie tak. Okej.
Co jest zrobił? Na coś, na coś wjechałeś. Dobra, jest, jest okej.
O, no, wróciło.
Chyba te opony. Ile mam procent? Mam sześćdziesiąt trzy procent, jeszcze dwie łyżki, panie ładny. To ja sobie, Piotrek, e, ci zaraz pokażę, na którym polu mi walnie w następnym. Tam za to kukurydzą mi walnie w gnojowicy, no nie w, na, u siebie na odcinku, okej?
Spoko.
I bo ja sobie tutaj skończę wozić na tym i pojadę na tamto małe.
To ja może sobie już oszukuję sobie, jak teraz ci sałatuję, może sobie oszukuję już po prostu.
O, to okej. Od razu nagrywamy do ciebie?
No, teraz nagramy jak już.
Jeszcze łyżka. Myślę, że tu jeden rozrzutnik mi wystarczył, tu jeden przejazd, no to tamto mnie małe jest akurat pole, więc... Ja sobie będę łorał tutaj po oborniku. Jedno pole sobie zostawię na odcinek. Tak myślę.
Dobra, dawaj pan. Stuwa. Dziesiątka ma naprawdę jakieś zrywy. No akurat tutaj jeden przejazd będzie. No może dwa, tu poprawię to omijaki. Naprawdę będzie kupy na grubo.
Ja myślę, że sześćdziesiątką będę wiosł, bo to jest mała beczka, więc
Dobra, ja już tutaj skończyłem na tym drugim polu. Już na dwa, na dwa pola rozwiozłem obornik, to ten nawet tak w miarę szybko poszło, no nie. Nie wiem, czego to Bolszewa tak laguje. Ty Piotrek wiesz?
też nie wiem dlaczego.
Łazimy kupę. Będę łorał te pola. Jedno albo ze dwa sobie zostawię na odcinek. Tak myślę. Zobaczymy, ile zaowe na w ogóle na Piotrka na odcinku. Pewnie z jedno zaowe, no nie.
Tyle sobie powinienem sobie robić jedną.
A jeszcze trzeba zrobić odcinek z gnoju na pryzmę, ale to już tak na koniec sezonu będzie. To mi chyba nie starczy ten rozwód tutaj.
Panie!
No.
To pan co?
Co?
Ja po, przyjadę to pana się uzupełnić, nie?
No dobra, no.
W pewnym odcinku.
A co u ciebie nie działa?
Kurczę. Nie widzę po prostu tego.
No a spoko. A o co chodzi?
Nie widzę, żeby napełnić i dlatego tak szukam jeszcze tutaj gdzieś.
Czaję.
O, przepraszam, to czułem się lepiej. Dobra.
No trzydzieści F P S mam jak się patrzy na tego, czaisz to? trzydzieści, dwadzieścia dziewięć. To jest bez sensu ta mapa, tak moim zdaniem, no nie? A tak, o, w tamtą stronę jadę, to mam sześćdziesiąt.
Ale, ale przyznam, że tak nie lakowała, nie?
No. Tu jadę w tą stronę, mam sześćdziesiąt. Tak z dupy. Ja już robię ostatni przejazd zaraz. Okej, myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. No dzisiaj woziliśmy obornik, Piotrek lata ładowarko. No i co, jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, no i suba. Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć.
Cześć.